Ruszyła kampania Arbitrum Odyssey. Duża szansa na złapanie N F T-ków, które mają być kluczem pod przyszły airdrop. Bitcoin is dead. Ta fraza łapie duże zainteresowanie w trendach Google, ale jednocześnie rośnie bardzo mocno zainteresowanie samym Bitcoinem. Informacje z rynku, informacje z naszych projektów, pokazanie mojego stake'u na Crypto kropka com oraz sporo informacji dla Was. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Mamy środę dwudziestego drugiego czerwca, a my oczywiście standardowo lecimy z naszymi tematami. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, łapa w górę, subskrypcja po to, żebyś był na bieżąco i czerpał ode mnie te wszystkie informacje, którymi dzielę się z Wami na kanale. Jeżeli ten film będzie wartościowy, proszę zawsze o łapkę w górę, o komentarz. No i oczywiście przypominam, ja nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie jestem doradcą finansowym. Ci siedzą w różnego rodzaju instytucjach. Ja jestem skromnym, prywatnym inwestorem i wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. Dużo dzieje się na rynku, dzisiaj jest energia, jest moc, również fajna pogoda za oknem, także jest naprawdę ok. Zaczynam oczywiście od podziękowań. Udało mi się na Twitterze przebić czterdzieści dwa tysiące obserwujących. Duże wyróżnienie, duży krok do przodu. Dziękuję Wam z całego serca. Staram się tego Twittera budować przede wszystkim w sposób systematyczny i nie tylko dzielić się z Wami informacjami, co dzieje się w projektach, co dzieje się na giełdach, gdzie możemy złapać jakieś fajne akcje, ale również dużo moich prywatnych, y, przemyśleń. Lecimy na pięćdziesiąt tysięcy. Mam nadzieję, że mimo tego trudnego czasu będziecie cały czas ze mną. Oczywiście przypominam o naszej akcji na Bybicie. Jest to akcja społecznościowa, gdzie możecie dołączyć do naszej drużyny. Są drużyny z całego świata i Bybit wyznaczył tutaj bardzo duże nagrody. Dlatego jeżeli macie konto na Bybicie i macie minimum pięćset dolarów na spocie, y, ta kampania tak naprawdę już niedługo się kończy, y, także warto do nas dołączyć i oczywiście te nagrody, które dostaniemy od giełdy Bybit, przeznaczymy dla naszej społeczności. Zrobimy fajny konkurs, także myślę, że będziecie zadowoleni. Dla wszystkich osób, które dołączymy, postaramy się fajnego coś tutaj dla Was zdobyć. Także zapraszam serdecznie, mega akcja, tak naprawdę wystarczy kliknąć tylko ten Q R kod, dołączyć do naszej drużyny Kryptoekipa, ale tak jak mówię, tutaj trzeba mieć minimum pięćset właśnie dolarów na spocie. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o ważniejsze wydarzenia, standardowo zapraszam na grupę Edukacja, nasza najważniejsza, słuchajcie, grupa, jeżeli chodzi o grupy Kryptoekipy, ale również na grupę Hyde Park i na nasze inne grupy. No i oczywiście standardowo na stronie internetowej macie informacje i zamykamy w tym tygodniu, y, moderatorów, także zgłosiło się sporo osób, fajnie, że chcecie pomagać, fajnie, że chcecie z nami budować to, co założyliśmy w roku dwa tysiące dziewiętnastym, a więc Kryptoekipę.
Dzisiaj oczywiście najważniejsze informacje to jest Arbitrum, ale zanim do tego, słuchajcie, przejdziemy, rzućmy sobie okiem na CoinGecko. Jesteśmy znowu na spadku, jeżeli chodzi o ostatnie dwadzieścia cztery godziny, Bitcoin spada trzy i siedem procent i jesteśmy na poziomie dwudziestu tysięcy czterystu siedemnastu dolarów. Ether trzyma tysiąca tysiąc dziewięćdziesiąt dolarów, Tether stabilnie, <laughs> stablecoiny, słuchajcie, stabilnie, na razie Tether pega nie gubi, o tym też dziś będziemy sobie rozmawiać. No i oczywiście są projekty, które po trochu gdzieś tam odrabiają i mimo tego złego sentymentu na rynku cały czas widzę, że mamy pewnego rodzaju przebudzenia w wielu, w wielu projektach. Jeżeli chodzi o mnie, moja strategia się nie zmienia, nie dokupuję altcoinów. W momencie, kiedy Bitcoin spada teraz poniżej dwudziestu tysięcy dolarów, robię sobie zakupy za pasywki. Jeżeli tutaj Ether również się osunie na osiemset dziewięćset dolarów, na pewno wpuszczę już trochę stablecoinów, lubię Ethereum uzupełniać, także to będzie na pewno taki mój zakup i bardzo mocno przyglądam się tokenom giełdowym, szczególnie to, co pokazałem Wam wczoraj, a więc giełda BitMEX, gdzie możemy odebrać za darmo te tokeny. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, zachęcam zobaczyć wczorajszą pobudkę. Tokeny giełdowe moim zdaniem w przypadku dużych giełd będą odgrywać coraz ważniejszą rolę i mimo, że teraz mamy tak dużo możliwości na giełdach, uważam, że najlepsze jest absolutnie przed nami, dlatego ja się trzymam różnych akcji na giełdach scentralizowanych. Dobra, lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście to, na co czekaliśmy, to jest Odyssey Arbitrum. To wszystko, słuchajcie, potrwa osiem tygodni i tak naprawdę od wczoraj można robić już tutaj pierwsze zadanie. Za każde zadanie, słuchajcie, dostajemy N F T-ki, które zbieramy. No i oczywiście będzie kompletny poradnik zrobiony przez Krzysztofa na naszej stronie internetowej kryptoekipa właśnie tutaj kropka p l. Do dwudziestego siódmego robimy pierwsze zadanie. Jeżeli chodzi o pierwsze zadanie, należy oczywiście skorzystać z mostów i przenieść swoje właśnie Ethereum na Arbitrum. Myślę, że bardzo proste, natomiast ja też nagram do tego krótką, krótką instrukcję. Wszystko jest bardzo pięknie również rozpisane na Arbitrum. No i teraz słuchajcie, czy warto to zrobić? W mojej prywatnej ocenie tak. Wiele osób, słuchajcie, na Twitterze zrobiłem taką ankietę. Zachęcam Was do głosowania, bo chcemy zobaczyć, ile osób wie, o co chodzi i czy potrzebne są tutaj konkretne instrukcje. Także mamy na razie tutaj prawie pięćset głosów, trzydzieści trzy procent weźmie udział, trzydzieści jeden procent nie, trzydzieści pięć procent nie wie, co to jest. I teraz bardzo ważne to jest to, żeby nagłośnić tą akcję, dlatego że tutaj oczywiście będziemy robić to osiem tygodni. Moim zdaniem większość osób nie dotrzyma i odpadnie gdzieś tam po drodze. Natomiast jeszcze raz powtarzam, rób to, czego nie chce się innym. Uważam, że to będzie bardzo dobry airdrop. Uważam, że te N F T-ki również będą kluczem do tego airdropu. W momencie, kiedy rynek jest w słabym miejscu, być może mamy więcej czasu, być może nie masz środków, a chcesz mimo wszystko utrzymać się na tym rynku i zdobyć środki, to airdropy przynajmniej dla mnie zawsze były niesamowitym paliwem rakietowym właśnie do mojego portfela, więc zachęcam wszystkich, żeby sobie tutaj podziałać. Oczywiście, tak jak mówię, będziemy robić krok po kroku, lekcja po lekcji rozpisane na naszej stronie, plus ja będę robił lekcje i będę wrzucał filmy na YouTube'a po to, żebyś, żebyście też mieli. Natomiast Oczywiście, jeżeli ktoś nie ma czasu i jest w tej grupie, można tego nie robić, ale moim zdaniem warto. Moim zdaniem warto nie tylko gdzieś tam Arbitrum, ale wiele innych, wiele innych właśnie gdzieś tam projektów z drugiej warstwy. To mogą być rzeczy, które dadzą nam niesamowite, niesamowite airdropy. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Szybko lecimy do BeInCrypto, do Comparica, a potem do naszych projektów. Spadek bitcoina poniżej dwudziestu tysięcy dolarów doprowadził do kapi-, kapitulacji górników i hodlerów. Oczywiście wywalało tutaj, wywalało tutaj dużo właśnie na derywatywach, dużo likwidacji, ale również górnicy zaczynali sprzedawać. Wczoraj pokazywaliśmy, że znowu zaczynają kumulować, natomiast oczywiście jest ta pewna opłacalność kopania bitcoina, która jest wyceniana na pewien poziom siedemnaście tysięcy sześćset, no i często, kiedy mamy taki duży spadek, górnicy zaczynają również po prostu kapitulować i sprzedają swoje bitcoiny po to, żeby mieć na opłaty. Tak to wygląda. Natomiast oczywiście rynek jest w ciężkim miejscu, co prawda powoli wracamy na te dwadzieścia jeden i tak naprawdę teraz zaczynamy gdzieś tam bardzo, bardzo mocno balansować i moim zdaniem okres wakacyjny, wakacyjny to będzie okres tego balansowania właśnie pomiędzy tutaj te dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch tysięcy i być może będziemy tutaj zahaczać o te o dziewiętnaście czy osiemnaście i dla mnie każdy spadek poniżej dwudziestu tysięcy to jest sentyment, to jest coś, że ja po prostu bitcoina będę sobie na bieżąco uzupełniał. Natomiast słuchajcie, z ważniejszych rzeczy oczywiście część ludzi kupuje, część nie kupuje, to nie jest tak, że wszystkie wieloryby skupują tutaj bitcoina, natomiast rynek jest absolutnie podzielony. Wiele osób mówi, że to, co mieliśmy na bitcoinie, a więc ten poziom, który gdzieś tam spadek, którego doświadczyliśmy na poziom osiemnaście siedemnaście, to już był dołek. Ja tak nie sądzę, uważam, że należy spodziewać się wszystkiego, rynek lubi nas zaskakiwać, natomiast dla mnie rzeczywiście Bitcoin poniżej dwudziestu tysięcy dolarów to jest gdzieś tam presja, tak to nazwijmy, zakupowa w mojej głowie. Natomiast oczywiście wszystkie informacje, kiedy kupuję, jak kupuję, to wszystko macie na Twitterze i myślę, że warto gdzieś tam śledzić i również na grupie Edukacja staram się na bieżąco Was o tym informować. Oczywiście trendy Google to jest coś, co jest bardzo ważne, to nam pomaga również robić analizę, jaki jest tak naprawdę sentyment i jak zachowują się inwestorzy i co ciekawe, mamy taką frazę crypto is dead, a więc krypto nie żyje i ona, słuchajcie, osiągnęła historyczny rekord wyszukiwań, a więc wiele osób sprawdzało, sprawdzało gdzieś tam tą fazę, patrzyło, czy tak naprawdę y, mamy śmierć kryptowalut, czy nie. Jest to A T H, jeżeli chodzi o tą frazę i zazwyczaj właśnie ta fraza, tak jak widzicie, pojawia się wtedy, kiedy mamy duże spadki na rynku krypto. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na Google Trendy, no to sama faza, fraza Bitcoin Zalicza, słuchajcie, wybicie, a więc coraz więcej ludzi interesuje się Bitcoinem i chciałem tutaj też wrzucić takie moje małe, prywatne przemyślenie. Pamiętam, zazwyczaj to było tak, kiedy Bitcoin spadał, to wiele znajomych pytało mnie, mówiło, co to już koniec, ile straciłeś, w końcu bańka pękła. Teraz widzę zmianę trendu i widzę zmianę nastawienia i to dla mnie jest mega optymistyczna rzecz, dlatego że dzisiaj tak naprawdę te same osoby dzwonią do mnie i pytają mnie: Maciek, czy to jest dobry czas, żeby kupić Bitcoina? Czyli tutaj nastąpiła pewna zmiana nastawienia, tak? Już nie pytają, że spadło i spadnie do zera, a wiele osób coraz poważniej myśli, żeby właśnie przy tym złym sentymencie, w momencie, kiedy wszyscy mówią, że to już koniec, żeby pierwsze swoje gdzieś tam bitcoiny, oczywiście część bitcoina, a więc Satoshi sobie kupić, co dla mnie jest absolutnie, absolutnie pozytywnym sygnałem. Oczywiście temat stablecoinów to jest coś, co będzie za nami się ciągnęło bardzo długo, dlatego że jest to pod okiem S E C u, między innymi właśnie po sytuacji z Terrą. Natomiast mamy informację, że Tether przygotowuje się do pełnego audytu w celu poprawy przejrzystości rezerw. Oczywiście jakie Tether ma rezerwy, tego tak naprawdę nie wie nikt. Wcześniej gdzieś tam jakieś tam raporty były. Natomiast tutaj ma być przeprowadzony pełny audyt, uwaga, z dwunastoma najlepszymi firmami księgowymi, aby poprawić przejrzystość swoich rezerw właśnie U S D T. No i słuchajcie, jestem ciekaw, jak to się rozegra. Oczywiście cały czas widzimy, że gdzieś tam jest ten negatywny sentyment wokół Tethera i rośnie dzięki temu pozycja U S D C. Natomiast oczywiście, jeżeli chodzi o mnie, tak jak wiecie, ja pozbyłem się praktycznie Tethera, mój podział stablecoinów znacie, mówiłem o tym wielokrotnie, robiłem o tym materiał, więc nie będę tego, tego powtarzał. Natomiast nie hejtuję tutaj Tethera i jestem daleki od tego, żeby stwierdzić, że uda się Tethera rozwalić. Dzisiaj oczywiście pojawia się taka narracja, bo to, czy Tether ma pokrycie pełne, czy nie ma, to jest jedno, a to, czy da się łatwo zaatakować Tethera, to jest kwestia druga. No i w mojej prywatnej opinii oczywiście pojawiają się głosy, że jest szykowana akcja na Tether, ale moim zdaniem to nie będzie takie proste i wielu osobom tutaj może powinien, powinąć się noga. Natomiast przez te gdzieś tam negatywne informacje ja również z Tethera wyszedłem i przeniosłem swoje pozycje w inne stable coiny. Lecimy sobie dalej do naszych projektów i do giełd. Zaczynamy od Probitu. Probit co jakiś czas na Twitterze wrzuca fajne akcje i teraz znowu jest to samo. Jeżeli chcesz to robić, to rób, jeżeli nie, to nie. Natomiast ja uważam, że warto zbierać darmowe dolary i teraz weźcie pod uwagę, że każdy darmowy dolar w waszym portfelu, czy to z airdropów, czy to od giełd, czy to za testowanie protokołów, czy aplikacji, to jest szansa, żebyście mieli kapitał na to, żeby na przykład, na przykład, oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, kupić sobie bitcoina czy Ethereum, więc ja po prostu z tego korzystam. No i mamy akcję, oczywiście możemy przetestować sobie aplikację właśnie tutaj mobilną Probitu i dwieście osób zostanie, słuchajcie, tutaj wybranych. Do podziału jest dwa tysiące dolarów, a więc moim zdaniem warto skorzystać i jest do odebrania dziesięć dolarów. Wystarczy pobrać, potestować. Jeżeli lubicie aplikację, no to warto korzystać z danej giełdy właśnie przez, przez apkę.
Natomiast to, co jest ważne, trzeba zostawić tutaj oczywiście recenzję. Jeżeli chodzi o probit, czekamy na kolejny ekskluzyw. Ostatnio mieliśmy na U S D C bardzo dobry wynik. Tak naprawdę teraz niewiele osób bierze tu udział, więc wszystkie ekskluzywy robią całkiem niezłe wyniki. Natomiast ja Wam przypominam o eventach związanych z airdropami, a więc poniedziałkowe airdropy. Trwa jeszcze na F F A, a więc warto sobie dołączyć. Ja cały czas tutaj robię oczywiście te zadania, które mogę, bo często jest tak, że jedno z pierwszych zadań to jest oczywiście założenie konta, zrobienie K Y C, weryfikacji telefonicznej, to mam zrobione, więc robię te inne zadania i wpadają mi te tokeny z tych airdropów, od razu wymieniam je do stablecoinów i potem, kiedy mamy, y, właśnie spadek, na przykład w poniedziałek przy poniedziałkowych zakupach, kupuję sobie za te airdropy bitcoina. Jak dla mnie mega, mega akcja. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście projekt Walken, który zrobił moim zdaniem niesamowity wynik i znowu to jest tak, że to tak naprawdę rynek decyduje. Pamiętacie, kiedy rozmawialiśmy jeszcze parę dni temu o tym, że startuje na Bybicie tutaj ten Launchpad, to wiele osób mówiło, wiele osób komentowało, przyjrzyjcie zresztą sobie social media, że ten projekt nie zrobi dobrego wyniku, dlatego że rynek jest w słabym miejscu. A tutaj psikus i mieliśmy, słuchajcie, razy piętnaście, razy szesnaście, razy dziesięć spokojnie można było sprzedać i znowu, y, Bybit pokazał, że jest silną giełdą i warto, y, robić te launchpady. Natomiast jeżeli chodzi o public sale, tutaj niestety Solana nie wytrzymała i nie można było kupić tych N F T-ków, mi się również nie udało. Natomiast będzie tutaj zrobione to tak, że dostęp do sprzedaży dostaną te osoby, które używają aplikacji, są aktywne, więc warto, jeżeli chcecie kupić, zabezpieczyć Solanę na swojej aplikacji i czekać na spokojnie, po prostu używać aplikacji. Myślę, że fajne rozwiązanie skierowane tak właśnie tutaj w użytkowników. Oczywiście cały czas trend Move to Earn się bardzo mocno rozwija. Ja również szukam, ja również się przyglądam, cały czas działam w Stepenie. Wiem, że działacie również w innych projektach, ale obecnie Stepen i właśnie Walken to są dwa moje projekty, ale warto również przyglądać się innym, jeżeli gdzieś tam chodzicie na spacery, prowadzicie, e, aktywny tryb życia i nie ma też, e, konieczności inwestycji, tak jak w przypadku projektu Walken, no to być może warto tutaj tym projektom się po prostu przyjrzeć. Dotmoves na pewno ciekawy projekt, e, z tych, co tutaj są, e, to jest coś na pewno, co również, e, przyglądałem się jakiś czas temu, był to taki mój gem i cały czas gdzieś tam ten projekt śledzę, na pewno jeszcze nieraz o nim w pobudce, e, usłyszycie. No i oczywiście, słuchajcie, jeżeli chodzi o wyniki tego Launchpada, no to mi się udało sprzedać za zero szesnaście. Wiem, że sprzedawaliście za zero dwa też, a więc gratuluję wszystkim. Lekko razy dziesięć i tutaj u mnie, tak jak, tak jak Wam pisałem, sto piętnaście dolarów na czysto i ta kwota wędruje do mojego pasywnego portfela i za to będę kupował sobie bitka, a więc bardzo, bardzo proste zasady. Przed nami, słuchajcie, kolejny Launchpad I jeszcze raz wszystkim, y, informuję wszystkich, że naprawdę warto brać w tym udział. Jeżeli nie macie jeszcze konta na Bybicie, pod moim, y, oczywiście filmem macie odpowiedni link. Jeżeli nie chcecie mieć tokenów B I T, które oczywiście są na niskim poziomie, ale wiem, że są osoby, które nie lubią tokenów giełdowych ze względu na to, że one również zachowują się tak jak cały rynek i często są niestabilne, no to warto brać udział w loterii. Zakładacie konto, robicie K Y C, deponujecie sobie, słuchajcie, sto dolarów i jak wylosujecie ticket, to około stu dolarów z takiej akcji można wyjąć, więc moim zdaniem warto, warto, warto. Teraz będziemy mieli Open Blocks. Myślę, że projekt bardzo fajny, gdzieś tam już go, trochę go sprawdzamy, a więc to jest taki projekt, który jest związany z N F T, z gamingiem, ma być to platforma, to będzie token, który będzie wykorzystywany w kilku grach, a więc myślę, że będzie tutaj się działo i warto gdzieś tam tutaj działać. Przede wszystkim ten czas, kiedy mamy trochę ciszy i spokoju, dla mnie to jest czas, kiedy uzupełniam bitcoina, kiedy robię airdropy. Teraz startujemy z Arbitrum, więc osiem tygodni to będzie trwało, ale robię akcje na giełdach, które lubię, między innymi na Bybicie. Coraz częściej, słuchajcie, również pytacie mnie o Crypto kropka com. Warto również śledzić Crypto kropka com. Zawsze mamy tutaj bardzo fajne podsumowanie tygodnia, jak mniej więcej to wszystko wygląda w DeFi'u czy w jakichś tam wielu znanych projektach, także to polecam. Natomiast pytaliście mnie, słuchajcie, o Crypto kropka com i pytaliście mnie o mój stake. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o mnie, to tak jak wiecie, tak jak daję Wam screeny, ja obecnie na stake'u mam sto dwadzieścia tysięcy kro i to jest, to jest taki mój kapitał zabezpieczony. Uznałem, że to jest taka liczba, która ma ze mną zostać i ma mi zarabiać pasywnie. Jeżeli chodzi o giełdę Crypto kropka com, mam tam dziesięć procent i dostaję dniówki po prostu i te tygodniówki zliczam i wrzucam do mojego pasywnego portfela, a więc tego kro nie sprzedaję. Nie sprzedaję tego kro, to jest taka moja pasyweczka, więc uważam, że na giełdzie Crypto kropka com warto działać. No i teraz, jeżeli ktoś chce wystartować, o to wiele osób pytało, jest również mój link pod tym filmem i pamiętajcie, że to jest fajny czas, bo można dostać ten bonus, a więc jeżeli zarejestrujecie się właśnie z naszego linku, z linku krypto ekipy i zrobicie stake kro na co najmniej, słuchajcie, tysiąc kro, no to możecie dostać właśnie bonus. Jeżeli to będzie od tysiąca do cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt kro wrzucone na stake na giełdzie Crypto kropka com, otrzymacie dziesięć dolarów i stake powyżej pięciu tysięcy jest to pięćdziesiąt dolarów. A więc jeżeli szukacie pasywki, jeżeli szukacie pasywki i uważacie, że giełda Crypto kropka com jest giełdą mocną i sam token ma wartość, no to to jest dobry czas, żeby to zrobić, dlatego że słuchajcie, pięć tysięcy kro to jest pięćset siedemdziesiąt dwa dolary obecnie, plus dostajecie ten bonus pięćdziesiąt właśnie dolarów w tokenach kro. Moim zdaniem jak najbardziej fajna opcja, natomiast musicie się zastanowić, czy chcecie mieć taką pasywkę. Jeżeli chodzi o mnie, to jest absolutnie jedna z moich najważniejszych pasywek i to jest jeden z moich głównych projektów, tak jak wiecie, w którym jestem od roku dwa tysiące dziewiętnastego i uważam, że Crypto kropka com cały czas będzie się rozwijało. Natomiast pozycja, na której możemy robić wiele akcji, I to, co jest najważniejsze, macie naliczenia dzienne, a więc taką tygodniówką możecie sobie zrobić, co tak naprawdę chcecie, ale myślę, że ten bonus również jest jak najbardziej fajny. Dobra, lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście ostatni dzień konkursu Cyber Life, również Cyber Life śledzimy, a więc polski projekt, który idzie swoim tempem, ale rzeczywiście idzie, zespół z dużym doświadczeniem muzycznym i mamy do wygrania oczywiście bilety na festiwal i gadżety, także warto również tutaj spróbować. Oczywiście Chiliz, przypominam, że trwa F T O projektu Atlas, natomiast wczoraj na live rozmawialiśmy, co z tym Chilizem dalej będzie. To, co jeżeli chodzi o mnie, po co ja widzę, to przede wszystkim, że rysuje nam się rozdział. A więc uważam, że Chiliz będzie działać trochę oddzielnie niż samo Socios. Socios skupi się na tokenizacji klubów, na pozyskiwaniu partnerów. Cały czas czekamy na otwarcie Stanów Zjednoczonych. Natomiast oczywiście Chiliz skupi się na budowaniu ekosystemu dla projektów sportowych. Po to mamy właśnie blockchain Chiliza, który jest w fazie testnetu, żeby nowe projekty mogły tutaj dołączać. Jeżeli chodzi o mnie, sprzedałem niewielką część swoich Chilizów, tylko dwadzieścia procent, większość portfela cały czas mam i jest to jeden z najważniejszych altów w moim portfelu. Jest tu użyteczność, są realne współprace, jest team, który pracuje i czekamy. I tak jak widzicie, to wszystko się niesamowicie rozwija, natomiast bardzo ważne to jest to, że cały czas czekamy na listingi, dlatego że wiele partnerów jest wprowadzonych, ale ciągle tych tokenów jeszcze nie mamy. Także między innymi koszykówka, między innymi baseball, słuchajcie, hokej. Jak Stany Zjednoczone ruszą, to moim zdaniem, jeżeli ruszą, bo to są aspekty prawne, to moim zdaniem <laughs> absolutnie to będzie niesamowity czas, a jeżeli to by się udało zgrać gdzieś tam z kolejną hossą, no to ta pozycja może być w moim portfelu absolutnie, absolutnie game changerem. Tak to widzę, ale tak jak widzicie, musi wiele warunków się zgrać. Śledzimy również, słuchajcie, blockchainy. Patrzymy na aktywność adresów, na aktywność deweloperów. Dużo dzieje się na B N B, na Ethereum, na Polygonie, ale tak jak widzicie, gdzieś tam powoli również inne blockchainy ożywają. No i tu oczywiście myślę, że Arbitrum niedługo bardzo mocno, bardzo mocno wystrzeli. Natomiast to, co dzisiaj widać, to że projekty, które były właśnie na Terra, zaczynają szukać innych blockchainów i często wybierają Polygon i również Matic jest ważną pozycją w moim portfelu. Siadamy do Arbitrum, siadamy do y, testowania aplikacji mobilnej Yield Appa. Bądźcie z nami. Zapraszam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Na YouTube już też idziemy po nową, nową liczbę. Kilka osób tak naprawdę brakuje, więc mam nadzieję, że dzisiaj uda to się zrobić. Bardzo dziękuję Wam za te wsparcie na Twitterze. Twitter jest dla mnie mega ważny, dlatego że często mogę bardzo szybko wejść i zostawić Wam wiadomość. Łapa w górę, dzięki za obecność. Widzimy się na social mediach Kryptoekipy. Hej!